Blisko 200 pracowników sanockiego Autosanu w przerwie śniadaniowej wyszło przed budynek. W ten sposób ludzie upominają się o zaległe pensje. Fabryka od dłuższego czasu boryka się z problemami finansowymi, a zatrudnieni w niej ludzie nie dostają na czas pieniędzy. Jak udało nam się nieoficjalnie dowiedzieć, pracownicy do tej pory nie otrzymali całego wynagrodzenia za styczeń. Z załogą przed jedną z pikiet spotkali się przedstawiciele zarządu firmy i obiecali wypłatę reszty pieniędzy za styczeń i luty. Jednocześnie załoga usłyszała także, że fabryka może wprowadzić obniżki pensji do poziomu najniższej krajowej. Zarząd Autosanu nie chce tego komentować. Cięcia kursów zapowiadane przez władze Sanoka dotkną głównie autobusów linii nr 6, które jeżdżą na trasie Wójtostwo-Zasław, ale miasto będzie szukało również oszczędności na linii numer 8. Popularne piątki ostatecznie stracą kilka kursów, ale nadal będą dojeżdżać aż do Zagórza. Zniknie za to część weekendowych i nocnych połączeń do tej miejscowości. Monitoring jasno pokazał, że z niektórych popołudniowych, wieczornych i weekendowych kursów korzysta niewielu podróżnych.
Prowadzimy badania ruchu. Jeżeli będzie możliwość pewnych korekt na tych kursach, które mają bardzo małe obłożenie pasażerami, to również takie korekty dokonamy. Ale oczywiście, jeżeli nie będzie takiej potrzeby ponad pewne nasze założenia, na pewno tego nie będziemy robić. Chodzi o to, żeby utrudnienia dla mieszkańców były jak najmniejsze.
Władzom Zagórza udało się znaleźć połowę pieniędzy, które są Sanokowi winni za kursy komunikacji miejskiej na terenie swojej gminy. Ale to nie wystarczy i potrzebne są cięcia. Nadal jednak nie wiadomo, ile połączeń zostanie zlikwidowanych.
Negocjacji nie zamykamy, negocjacje trwają i tutaj mamy jeszcze pewne propozycje, o których jeszcze nie mogę powiedzieć, ale myślę, że one idą w bardzo dobrym kierunku i zbliżamy się do pewnego konsensusu. Aczkolwiek będzie konieczna na pewno redukcja, ponieważ na pewno nie będzie to ta kwota, o którą wnioskowaliśmy, więc ta redukcja będzie konieczna.
Urzędnicy z Zagórza nie chcą komentować tej sprawy. Nadal nie wiadomo więc, czy znajdą pozostałą część pieniędzy i jak zamierzają poradzić sobie z komunikacyjnym kłopotem. Za miesiąc Motoserce ponownie zabije w Sanoku. 21 kwietnia w skansenie motocykliści będą zbierać krew dla dzieci i zachęcać ludzi do takiej pomocy. Po raz drugi akcja odbywa się u nas za sprawą klubu motocyklowego Pirates of Roads.
Po sukcesie akcji w ubiegłym roku postanowiliśmy jeszcze raz zawalczyć ze stereotypem motocyklisty, czyli kogoś, kto według społeczeństwa uważany jest za tylko robiącego, że tak powiem brzydko, złe rzeczy. Tutaj będziemy walczyć z tym stereotypem i pokażemy, że potrafimy zebrać ponowny raz dużą ilość krwi i pomóc dużej ilości dzieci.
O motocyklistach mówi się, że to są dawcy. Akurat 21 kwietnia to się sprawdzi. Jesteśmy dawcami tylko krwi. We krwi mamy etylinę, ale mamy też olej w głowie. I dzięki temu taka akcja i zapraszamy wszystkich.
W programie koncerty i atrakcje dla dzieci. Na scenie zagrają m.in. Till Death Do Us Part, The Reason, Crusher oraz reaktywowana po latach sanocka legenda zespół Kretes.
No jest to bardzo szlachetna inicjatywa. Wiadomo, że krew jest lekiem ratującym życie. Można ją pozyskać wyłącznie od dawców, dlatego bierzemy udział w tego typu imprezach, popieramy krwiodawstwo i myślę, że wszyscy powinni to popierać.
Warto pomagać innym, bo nie każdy się rodzi zdrowy i potrzebuje też należnej pomocy.
Podczas pierwszej edycji imprezy w Sanoku motocykliści zebrali 17 litrów krwi, która trafiła do chorych dzieci. W całej Polsce w ciągu czterech edycji udało się zebrać jej blisko 12 tysięcy litrów. Sanoczanie bez medalu hokejowych Mistrzostw Polski. W ostatnim meczu nasi przegrali z Tychami w dogrywce 3-4. Takiej końcówki sezonu nikt się nie spodziewał. Najpierw nasi przegrali walkę o finał z Cracovią, później na własnym lodowisku dwa kolejne mecze. Tym razem z Tychami o brąz. Na Śląsk pojechaliśmy w bojowych nastrojach. Zawodnicy zapowiadali walkę o zwycięstwo i tak też się stało. W pierwszym meczu pokonali gospodarzy 4-1. Nadzieja na medal wróciła, jednak w kolejnym spotkaniu górą ponownie była drużyna ze Śląska. I to ona po końcowej syrenie zasłużenie cieszyła się z brązowego medalu Mistrzostw Polski.
Miał 20 lat, kiedy poszedł na wojnę. Dziś ma 89 i nikt jak on nie opowiada o historii. Emil Buras razem z 56 Sanoczanami w czasie wojny zasilił szeregi 6. Pomorskiej Dywizji Piechoty. Imię tej dywizji z końca Polski nosi dziś gimnazjum nr 4 w Sanoku, jako jedyne w kraju. Dawni żołnierze spotykają się z uczniami, rozmawiają o historii, opowiadają, co przeżyli, dlaczego mając niewiele więcej lat niż dzisiejsi gimnazjaliści, musieli walczyć o Polskę.
Mój ojczulko 10 października w 1944 roku, kiedy Baszakowie obaj jechali na front już do Przemyśla i proszę pani, mój ojciec to widział i przyszedł do domu i mówi: synu, ojczyzna cię wzywa. Jak mi to ojciec wcisnął w mój patriotyczny <laughs> ten umysł, tak ja już od tego nie ustąpił, tylko od razu się udał, proszę pani, do tego ciotecznego brata Janka Synusia, bo zaraz dom przy domie mieszkał. Janku, idziemy.
Jedna taka rozmowa może dać więcej niż niejedna książka.
Dowiadujemy się coś o naszej przyszłości, która jest dla nas bardzo ważna, bo ci ludzie oddali na nas życie i jesteśmy dzięki nim wolni.
Warto pamiętać o ludziach, którzy oddali życie na naszą ojczyznę i za wszystko, co robili dla nas w czasie wojny.
Również nauczyciele widzą, jak wiele takie spotkania dają uczniom. Dyrektor gimnazjum nr 4 podkreśla, że znajomość historii pomaga w budowaniu własnej tożsamości.
Nie można budować przyszłości, nie pamiętając o przeszłości. To jest najważniejsza rzecz, którą każdy z nas powinien pamiętać, a jednocześnie to są historie naszych dziadów, pradziadów, babci, dość często naszych rodziców i myślę, że przekazywanie z pokolenia na pokolenie jest bardzo istotne, bo pielęgnowanie tych tradycji to czyni nas, pielęgnowanie tych tradycji to jest nasza tożsamość narodowa i dzięki takim właśnie dniom jak dzisiaj przypominamy tym młodym ludziom, jak wyglądało życie i walka o niepodległość, a jednocześnie życie takiego młodego człowieka, który szedł na wojnę mając 13, 14 albo 17 lat.
57 Sanoczan walczyło razem z 6. Pomorską Dywizją Piechoty m.in. o obronę Warszawy i Kołobrzegu. Z wojny wróciło ich 54. Do dzisiaj żyje już tylko 5 tych świadków historii.
Coraz bliżej święta wielkanocne. Na stole nie zabraknie tradycyjnych wielkanocnych potraw. Zdaniem dekoratorów wspólne rodzinne śniadanie smakuje o wiele lepiej przy pięknie ozdobionym stole.
W myśl powiedzenia, że je się oczami, to sądzę, że tak przyjemniej jest ładnie popatrzeć i atmosfera też na pewno będzie przyjemniejsza.
Przecież magia świąt polega na tym, aby na stole było dużo. Na święta wielkanocne to śniadanie czekamy przez cały Wielki Post, więc ono powinno być obfite i jak najładniejsze, aby zachwycić oko, ponieważ trwa aż do obiadu, powinno być dużo kalorycznych rzeczy, gdyż w poście ograniczamy takie spożywanie takich produktów.
Dekoracja stołu podkreśla naszą tradycję. To jest taka harmonia, też takie ciepło rodzinne, taka atmosfera piękna. Dlatego moim zdaniem Każdy stół powinien być bardzo udekorowany na święta wielkanocne, czy też bądź różnego rodzaju okoliczności, czy też inne święta.
Swoje zdolności artystyczne w dekoracji stołów wielkanocnych młodzi dekoratorzy mogli zaprezentować podczas wojewódzkiego konkursu zorganizowanego w Zespole Szkół nr 5 w Sanoku. Wzięło w nim udział 5 podkarpackich szkół. Każda grupa ozdabiała swój stół według własnego uznania. U jednych podstawą były nowoczesne pisanki, a u innych bukiety z wyrzeźbionych owoców i warzyw.
Wykonujemy pisanki metodą quilling, polegającą na ozdobieniu jaj wielkanocnych ze zwiniętych pasków papieru.
Czy to jest ciężka technika?
Ciężka może nie, ale pracochłonna. Na pewno dużo czasu trzeba poświęcić na to.
My przyjechaliśmy ze szkoły z Iwonicza Zdroju, tam mieliśmy przeprowadzony kurs. Kurs nazywał się carving. Jest to rzeźbienie w warzywach i owocach. To jest nowy trend w dekoracji stołu. My postanowiłyśmy to wykorzystać tutaj. Zrobiłyśmy kwiaty barwione barwnikiem spożywczym oraz to były z białej rzepy oraz z marchewki. Ich nie trzeba barwić, są pomarańczowe. Wykorzystałyśmy je do dekoracji, zrobiłyśmy z nich bukiet, a podstawą dla bukietu jest melon wykonany wazon wykonany z melona miodowego.
Rzeźbienie w owocach i warzywach wymaga od nas precyzji i doświadczenia. W swoich domach za pomocą kilku dodatków możemy jednak sprawić, aby atmosfera świąt była większa.
W tym stole nie powinno zabraknąć kwiatów, no i tradycyjnego koszyczka wielkanocnego, a także pisanek.
Aranżację taką typowo wielkanocną, symbole Wielkanocy, więc pisanka bądź baranek wielkanocny, elementy wiosenne, czyli kwiaty świeże, bądź tak jak tutaj mają niektóre osoby przygotowane rzeżuszkę czy zboże. No i nakrycia podstawowe, tak, żeby było ładnie na czym zjeść śniadanie.
Pierwsze miejsce w konkursie wojewódzkim zajął Zespół Szkół Gastronomiczno-Hotelarskich w Iwoniczu Zdroju. Drugie miejsce trafiło do Zespołu Szkół nr 5 w Sanoku. Trzecie zajął Zespół Szkół nr 3 w Jaśle. Za nami premiera pierwszej książki sanoczanki, dziennikarki, modelki i wydawczyni magazynu Imperium Kobiet Ilony Adamskiej. Na imprezę w Teatrze Syrena w Warszawie przybyło liczne grono gwiazd i panowała świetna atmosfera. Mateusz, Mija, Liania, Wyszkoni wystąpili na scenie. Książka Ona w jego oczach to zbiór opowiadań przeprowadzony ze znanymi mężczyznami na temat ważnych w ich życiu kobiet. Cały dochód ze sprzedaży książki zostanie przekazany na Fundację Krwinka z Łodzi. Książka jest dostępna w Empika w całej Polsce. Można ją także zamówić na specjalnie stworzonej stronie www.bliżejserca.pl. Kosztuje zaledwie 35 zł.